Siema widzu! 40% osób oglądających mój kanał tego nie subskrybuje, więc zostaw suba i elo. Życzę miłego oglądania. Siemanko, z tej strony ja, Szymojad. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Pokemon Unite. I dzisiaj już ósmy dzień z rzędu wchodzę w Pokemon Unite, ale to jest drugi odcinek i odbieramy tego ziomeczka. Pyk. Dzisiaj nim będziemy grali. Ogólnie, więc tak. No co, zostawcie suba z dzwonkiem i lajka. Jak nie wiecie, o co w tej grze chodzi, to obejrzcie ostatni odcinek. No i co? Gramy. Unite Battle. Start. Szybko. I tak. Okej, już wybraliśmy. Garchomp, Charizard, Ninetales. Garchomp wiem, że jest dobry w miarę. Greninja wybierz. Dobrze. Team jest w miarę git. Ui. Szybko, trzeba go pokonać. Myślę, że ja go nie pokonam, ale myślę, że Gible go pokona. No, Gible go pokonał. Ciekawe, jak to się wydarzyło. No nie, znowu Gible. A nie, tym razem to była Vulpix. Dobra, tym razem ja. Pyk, pyk, pyk. No nie, tym razem Vulpix. Że tu trzeba uważać. O no. Ivysaur. Tu trzeba uważać. Uuu, widzę, że tutaj dobrze im idzie. O mój Boże. Jak on musi się czuć, że tyle stracił. No źle raczej. O. Idzie tu Ninetales. Ja też dam swoje trzy. No coś tam to pomoże. Dla mojej ekipy, że to tak powiem. Okej. Pyk, pyk, pyk. Wum. Jeszcze ten Gible żyje. Gible. Szybko, ja muszę go zabić. Dobrze. O, Ninetales dajesz może. A nie, on chce zrobić takie coś, że dużo, żeby mieć, żeby to tak dać. Na razie będzie miał max 30. No, gdzie ja jestem? Tam. Gible jest tam. Chyba graczom przy ewolucji. Nie. Dobra, pyk, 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 szybko trzeba tutaj ich... <gasps> Oni są przy bossach.
Idźmy tam. O nie! No jest problem. Czy tu jest Rotom? Dobra, tu jest Rotom. Rotom dajesz, lecisz do nich. Dobrze, Rotom. Trzeba go chronić. Bo to jest ważne, żeby chronić Rotoma. No nie. No już wszyscy idą na naszego, no. Nasz Rotom, gdzie on jest? No nie, nie. To już zostało zniszczone. No nie. Oj, graczom, idź na niego, no. Bo to jest mega głupie, że on sobie tam stoi i każdego zabija. Okej, na razie, no, idzie nam słabiutko. No nie. Aha, no to super ogólnie. Nie wiem tak szczerze kto... Aha, my wygrywamy, no ale... Kto tam się zrespi? Szybko, ja tam idę. Pyk. Muszę tam być jak najszybciej. O nie, to minęło. Kto to będzie? Rotom? Pewnie tak. Dobra, Rotom. Pyk, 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 pyk. Ej, czy ktoś mi pomoże z tym Rotomem? Czy nie? Chyba nie. No i... No nikt mi nie pomoże, ale już... Czemu oni w ogóle... To jest mega dziwne. Że oni normalnie nie pilnują tego, żeby oni nam nie niszczyli. No to jest... Żeby oni niszczyli tego głupiego Rotoma. No i...
Dobra, dajmy te 29. Bo my musimy to wygrać. Dobrze, że zdążyliśmy. No chyba, że naprawdę nie wiem, co by się stało. Dwa nam dali, super. Jakby no dwa. Chciałam jeszcze coś tam zrobić, no ale to im tak czy siak nic nie da. Jakby oni raczej o tym na pewno wiedzą. Dobra, ja nawet mam ten. Może sobie gdzieś tam pójdę. Nie dojdę, na pewno nie dojdę. No ale oni tak czy siak nie mają szans. No bo my im wszystkie daliśmy wszędzie, a oni nam. I chyba tam dwa czy trzy zdjęli tylko. Czy ja byłem najgorszy? Chyba tak. Main menu jest. Dobra. Angry Reward. Raz. Co to będzie? Kurtka. To chyba, no to na pewno jest kurtka. Super. Ach. No dobra, gramy jeszcze raz. Myślę, że tym samym ziomeczkiem, bo chcemy dzisiaj go przetestować. Bo właśnie dzisiaj go odebraliśmy. Dobra, czekamy, no proszę, proszę, proszę. Okej, wybieramy oczywiście tego samego zadymiarza, że to tak powiem, zadymiarza, tak. Greninja, dajesz! Wybieraj! No czemu? Greninja! Tak. Proszę, wybierz Greninja. No nie!
Tak. No proszę, no. Absol. No i Absola wybrał. Zero. No ja teraz... No czemu on Greninja nie wybrał? Tak. No nie. Greninja. Wybierz Greninja. Dobra. Mamy lepszy team. Mamy lepszy. Dużo lepszy nawet bym powiedział. Bo mamy 4 dobre Pokemony. Nie wiem, jak tam Pikachu jest dobry. No na pewno trochę jest. Ej, czemu nie, my nie? Aha, dobra. Dobra. Zabity. O, Lilpup. Lilpupa już nie ma. Pikachu! Nie! No nie przerwałem mu tego. No i mnie jeszcze złapał w elektrosieć. No nie, Pikachu. Przegrywamy. Tego to jestem w 98% pewny. No i super, musi tu wejść. No ja nie mogę. A, super! Divu! Proszę nie. No i super. Ja nie wytrzymam. Dobra, chociaż ten Absol, no niech on już nie walczy tam.
Dobra, oni jedno stracili. Tak średnio bym powiedział. Nam idzie. Dobrze. Został pokonany. Ja nie wytrzymam z tym slowpokiem. Slowbro. Tivol, możesz sobie ten. Jakby ja nie powiedziałam, że Tivol tu może być. Dobra. Teraz jedynie jak to możemy wygrać, to to jest po prostu spokój. Pewnie jeszcze ten Pikachu tam da sobie, super. No nie mogę, po prostu jak są 4 Pokemony na dosłownie 2, to nie ma szans, żeby to wygrały. Ale naprawdę, teraz mieliśmy słabą ekipę, mega słabą. O, Flame Target. Super. O, zabiliśmy Greninja. O, ja nie mogę. Next. No dobra. Co to jest? Kto to? Okej. To było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba z dzwonkiem lajka. No i pa pa!
Wstaję rano, idę po banana.